Привет.
Nawet nie pamiętam, z kim dzisiaj grałem.
Gramy w Pex.
Pomylił się, to się zdarza. Przecież wiesz, jaki jest zaganiany. To i tak twój najwierniejszy kibic.
To.
Jakby tak było, to siedziałby tu przez cały mecz, a jakoś go nie widziałem.
I teraz będziemy krasy.
Skarbie, to nie jego wina. Przecież wiesz, że i tak jesteś dla niego najważniejszy.
Black kolor. Kolor black.
No i dobra, bo nigdy go nie ma, kiedy jest potrzebny.
Widzę.
Łukasz!
Chodzimy. E, a dobra, jest tym Wednesdayka.
Co robisz? Dokąd idziesz? Do samochodu.
Się próba. Nikt nie wygrała? Nikt nie wygrała. Sama. Teraz tak. Gramy. E, no jak biało. Skoro kinka plant w siorach, tak powiem.
Emilko, kochanie, idź proszę do pokoju. Mama z tatą chcą sobie coś wyjaśnić.
Aż chyba z cztery strona. Nie pamiętam.
Ja naprawdę muszę już iść.
Adam, ja dłużej tego nie wytrzymam, rozumiesz? Ja nie potrafię
Proszę cię,
Ja teraz na postaram
tak żyć.
kochanie, nie kłamię o ślubie.
na górę.
Ja naprawdę muszę iść.
Spokojnie. Zdążyłam się przyzwyczaić do tego, że jestem twoją wieczną narzeczoną. Chodzi mi o to, że ciebie w ogóle nie ma w domu. Co tak to ma wyglądać do końca życia?
A, tu.
Że w miesiącu będę cię widziała tylko dwa tygodnie?
Kochanie, ty wiesz, jak ja się cieszę, że ja w ogóle mam tę pracę? Czy ty wiesz, jak dzisiaj trudno cokolwiek znaleźć?
Niesamowite, jak człowiek żyje.
Yy, yy, ja to
Wiecznie ciebie nie ma w domu.
mam to.
Pamiętam, jak to wygląda, jak też ciebie nie było.
Uważaj. Tam jest czekolada. Uważaj.
Wiem, że ciebie nie ma, ty się potrzebujemy,
Ma...
To.
rozumiesz? To nie jest tego warte.
Robię, robię, co mogę.
Uważaj, mówię.
Taka chyba to. A!
Co jest?
Różowy mam skra.
Adam.
Taka ale pinka. Mam krasy.
Adam. Adam.
Yy, dobra, muszę spać. Kora plakaty dwie osoby.
Adam.
Z polanki. Nie, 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 nie. Uff. Udało się. A nie. Ta paraka to pa. Spłaś ona.
Słyszysz mnie, Adam?
Krakata, ja wygrałem.
Monika, przynieś telefon szybko!
Tak, wygrałem.
Adam.
Uj. Eee. Nie. Blisko mnie nagrać. Blisko mnie lakro. A nie, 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 <laughs> nie. Dobra, klikamy na następną rundę, już ostatnią.
Możesz mi powiedzieć, co tu się dzieje?
Nic.
Łukasz, nie strasz się latarni głupia.
Jakaś taka wygrała.
Adrian miał rozbity nos.
Obraził Martę, to został za swoje.
A nie mogłeś najpierw porozmawiać z jego rodzicami?
Czekamy na następną rundę.
Z trenerem?
Jest naskręta runda.
Myślałam, że inaczej się wychowałam.
Ale kogo interesuje, co ty myślisz?
Nie będziemy tak rozmawiać.
Gdzie to? A tam.
Siadaj, jedziemy do domu.
I co?
No ona taką minę, jak ona parada.
Dostanę szlaban? Po co tym razem?
Wygrała.
Ciekawe, co ojciec powie na to.
A myślisz, że jego to obchodzi?
Mój ulubiony kolorek.
No dalej, zadzwoń do niego, po części porozmawiasz z nim dłużej niż pięć minut.
Ale w realu net. Znaczy da.
Co robisz?
Kładka.
Gdzie idziesz?
Łezi.
Co ty chciał?
A, a, nie, nie. Dobra. Mam to. Taka tak. Ale muszę kliknąć. Bo tylko taka ciągle zdjęka mam zapełnione.
W dzisiejszych latach to zdarza się w coraz młodszym wieku. Przepraszam, karetka czeka.
Ale proszę mi powiedzieć, czy on przeżyje?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
Dokąd go zabieracie?
Do szpitala na Goszczyńskiego. Przepraszam, ale musimy już jechać.
Dałam radę.
Niko, przynieś proszę plecaczek z pokoju. Spakujemy ci kilka rzeczy i będziesz nocowała dzisiaj u Julki. Co się stało z tatą?
A tu tak, a tu tak, a tu tak.
Tata źle się poczuł i musi jechać do szpitala. To przeze mnie coś źle zrobiłam?
Nie, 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 a, a, da, da.
Co ty, myszko? Po prostu tata się rozchorował.
Ja tu mam zepsutą spację, market.
Idź po plecaczek, spakujemy rzeczy. A później pojadę do szpitala, zobaczę, co jest z tatą, okej?
Dobra, dobra, sekunda. Aha, Lawa teraz będę oglądać trudno na odcinku, dlatego że umiem teraz. Tylko ja nie umiem jeszcze e, zbytnio wstawać. Nie! Nie, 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 wstawać odcina. A tylko, tylko jeszcze mamy piętro? <gasps> To ja już na ostatnim piętro. Nie. Nie, co ja robię? O nie!
Halo?
Dobra. Czekam na następną rundę. Jest kolejna runda. Zaczęło się teraz.
Przed chwilą powinien tu przyjść.
A, dobra, taka teraz moja ulubiona, bo kwadratę. To kwadrata takie. Ja widzę. O, ja ja teraz. A nie. Na górę. A! Nie, ja nie wiem gdzie. Jest, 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 jest. Widzowie, kreatywa, bo ja naprawdę. A?
Muszę do Adama Jaworskiego, jestem jego narzeczoną.
<laughs> Zobaczcie.
Narzeczona?
O, ha, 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 spadła. A ona co?
No nic, proszę, korytarzem prosto i na prawo.
Dobra, jeden na tamten sama. Nie. Ona ze mną poszła. A my, a, a my, a. Pff. Nie wiem, jak ona ma na imię.
O, spadła, haha.
Kochanie,
Piątka na luda, na dolu.
jestem przy tobie.
Nie, nie, czwóra na górę.
Pamiętasz, jak ci kiedyś mówiłam, że ten stres cię w końcu dopadnie?
Dlatego, a, a kara.
Nie chcę wierzyć.
Dlatego. A, dlatego.
Musisz wyzdrowieć, słyszysz? Dla mnie, a przede wszystkim dla naszego syna Łukasza. On teraz tak bardzo cię potrzebuje.
Przepraszam, pomyliłam chyba salę.
Dobra, spadła. Ja mam tylko Polaków litera, jakby była Polaka. Ale ja nie umiem ba po polu oczyła X D. Jedyna.
Zakochałam się w Tomku.
Czyli będę twoim mężem. Nigdy nie byłem w takiej sytuacji, żeby czuć coś do trzech kobiet.
Serio? Jesteś naprawdę podła.
Jedyna tylko, jeden.
To ty tutaj rozdajesz karty.
Ona chce mieć ciebie na wyłączność.
O.
Myślałam, że to ma nic z nim tak.
To, że ty masz do mnie uczucia, zmieniłoby wszystko tutaj.
Ja na ostatnim piętru jest, nie.
Kolejny raz mi wbiła nóż w serce.
Nie podoba mi się twój stosunek do kobiet.
Tylko były cztery, były trzy, a teraz są dwie.
Stary, ogarnij się.
Na kanale flirtuję.
Nowy odcinek Czterdziestki kontra dwudziestki.
A, dobra, idę tu.
Od poniedziałku do piątku o dwudziestej w siódemce.
A ja teraz <laughs> nie chodzę. Dobra. Nie, to tu. Haha.
Leki witaminy D mogą zawierać i to, i to, i to.
Trzy osoby, a tam na kanale nie ma?
Lek Ibuvit D trzy to kapsułka, witamina D trzy i olej z naturalnego glukozu.
A ja postaram, a Kaci wygra. Nie, konkuruje z lalka.
W Ibuvicie D trzy nic więcej nie trzeba. Lek Ibuvit D trzy, produkowany w unikalnym systemie Biquad D, działa profilaktycznie i leczniczo i możesz go stosować nawet końca roku.
Nie, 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 ja prawda bym wygrał. Nie, bo one tam są jeszcze. A, nie, nie, jest.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Twoje oczy to naoczni świadkowie robienia się na bóstwo czy kilkunastu długości basenów. Nie daj się zatrzymać. Sięgnij po czerwony Starazolin Free. To jedyny lek dla czerwonych i podrażnionych oczu, który nie zawiera konserwantów. Czerwony Starazolin szybko obkurcza naczynia krwionośne i zmniejsza przekrwienie spojówki.
Co ja ma lalką jeden, dwa, dwa, dwa oknem.
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Myślała, że przegram. Nie, ja nie, ja nie przegram.
Naoczni świadkowie polecają czerwony Starazolin.
To wpadaj to na mojego TikTok.
Wszyscy mówili mi, że muszę grać na gitarze, by być gwiazdą rocka, ale spróbowałem Doritos i wybrałem trójkąt.
I lajkuj to. No to ja nie mam z dużo lajków, no to ja poradzę. Dwie osoby na... E, dwa osoby na górę, a ja na dół.
Zawsze wybieram trójkąt.
Czyli postaramy się wygrywać.
Doritos. Intensywny smak, mocne pachnięcie, ikoniczny kształt.
Jak tak się mówi to po polsku.
Doritos. Tylko dla odważnych.
A, dobra, daj.
We wszystkim, co robię, stawiam na maksymalną jakość.
Nie no, ja ciągle muszę to wyczytać.
Więc gdy wypadały mi włosy, postawiłam na Biotebal Max.
O, ten, ona, nie.
Dobry skład, sprawdzone działanie i jaki efekt.
Żadnej osoby już nie ma na górę, tylko jedyna.
To dla mnie jest jakość. Biotebal Max W podwójnej dawce to wysokiej jakości lek, który działa na nadmierne wypadanie włosów.
No ja powinnam wygrywać. Bo ta nikogo tu już nie ma.
A pierwsze efekty zobaczysz już po czterech tygodniach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź